Powiem wam najważniejszy chyba z tych wszystkich motywów. Wszystkie, wszyscy wybitni ludzie, nie wiem, możemy mówić właśnie znowu Arnold Schwarzenegger, możemy mówić Cristiano Ronaldo, możemy mówić Steve Jobs, możemy mówić generalnie o tych wybitnych jednostkach. Z nimi jest tak, że każdy z nich miał wizję, każdy miał jakieś pragnienie osiągnięcia czegoś fenomenalnego. I teraz yy, Arnold w wieku tam szesnastu lat powiedział, że chce być najlepszym kulturystą wszechczasów. Cristiano Ronaldo, odbierając drugą złotą piłkę, powiedział, że on wcale nie chciał odebrać, nie było jego celem żadnym, żeby mieć dwie złote piłki, ani być najlepszym Portugalczykiem, tylko jego celem było zapisanie się w kartach historii piłki nożnej jako jeden z najwybitniejszych piłkarzy. To są ich cele. I teraz panowie, im wyżej wy sobie będziecie stawiać te cele, tym większą, tym większymi profesjonalistami będziecie musieli być, tym wasze umiejętności będą musiały bardziej wzrastać. Dlatego te marzenie, tą swoją wizję wywindujcie na poważnie, jak się da, tylko jak najwyżej. Dlaczego? Bo tylko z tej pozycji woli osiągnięcia wybitnych rzeczy będzie wam się chciało dawać z siebie maksa. Maksa na treningu, maksa poza, uczyć się, edukować. Wtedy to ma sens. Jeżeli chcecie osiągnąć coś fenomenalnego. Dla takich rzeczy warto jest poświęcić swoje życie.